Największa wada Clair Obscur Expedition 33, o której nikt nie mówi. Ekspedycja 33 to fenomenalna gra, która zdecydowanie zasłużyła na statuetkę Game of the Year na Game Awardsach 2025, ale ma jedną potężną wadę, o której za bardzo od nikogo nie słyszałem. A jest nią nadmierna liczba aktywności pobocznych. W grze, która jest tak bardzo skoncentrowana na budowaniu historii i przedstawianiu tobie narracji świata przedstawionego, tak duża liczba aktywności pobocznych zwyczajnie cię od tego wątku głównego odciąga. Ja jeszcze przykładowo przez to gry nie skończyłem. Ale wiadomo, gra musi mieć jakieś dodatkowe tryby, które pozwolą tobie przetestować swoje umiejętności czy możliwości budowania buildów. Więc rozwiązanie jest proste. Dodawać takie aktywności w nowej grze plus, bądź po prostu w trybie Challenge Mode, który byłby standalone'em, a nie byłby w głównej gierce, sprawiając, że odciąga cię to od głównej linii fabularnej. Ale możliwe, że pierdolę i się spłakałem, no bo nie udało mi się przez to ukończyć trzeciego aktu.